Akt piąty. Scena pierwsza. Sala w zamku Lecha oświecona od gęstych piorunów. Lech, Sygoń, święty Gwalbert. Lech.
Na koń! Straż przednia pierzchła!
Święty Gwalbert.
W imię krzyża daję ci zwycięstwo.
W czyjekolwiek imię biorę, gdy dajesz, jeśli nie dasz, wydrę.
Każ mi dać konia, bo dzisiejszej nocy Najświętsza Panna w celi mej spalona objawi mi się nad najświętszym trupem, nad krwią najbardziej Bogu ukochaną. Każ mi dać konia!
A, pioruny biją, jakby się walił świat. Straż przednia pierzchła. Hej, miecz Rolanda!
Wchodzi Gwinona w żałobie.
Moja czarna żono, siedź w zamku i każ wieżycom na czole położyć gwiazdę z ognia. Ile razy pioruny zgasną, a we krwi utonę. Wypłynę z koniem ku twemu ogniowi. Pocałuj dzieci. Uśpić je musiało parne powietrze.
Arfon się piorunów lęka i płacze.
Czy chory?
Zalękły.
Na konie, rycerze, a ty zamknij okna, żeby nie wleciał tu na miejsce męża piorun czerwony. Lechici do broni!
Wychodzą wszyscy prócz Gwinony. Gwinona.
Chodźcie tu, dziewki, bo mi samej straszno.
Wchodzą dziewice.
Czy która bajek nie umie? Niech gada, bo mi tak straszno jak w śmierci godzinę. Wiecie, że mój syn już pewnie nie żyje. Ona po harfę ojca nie wróciła. Pewnie nie żyje mój syn, ale jeszcze ja mam nadzieję. Ach, jak mi okropnie. Wy także wszystkie jesteście strwożone, jak białych stado łabędzi. Tej nocy coś okropnego stanie się. Dziewczęta, idźcie spać. Sama zostanę wam strażą.
Dziewice wychodzą.
W powietrzu jakiś straszny piorunowy zapach i dziwne skargi i płakanie, jakby się skarżył mój syn opuszczony i wołał: matko, matko, matko.
Wchodzi Lilla Weneda.
Czy syn mój przyszedł z tobą?
Lilla Weneda odpowiada gestem rozpaczy.
Nie dręcz ty mnie, ale odpowiedz prosto, że zabity. A jeśli żyje, odpowiedz, że żyje, a ja wygryzę twe błękitne oczka pocałunkami. O, powiedz, że żyje. Lecz jeśli, jeśli mój syn,
Lilla Weneda.
Ty o okropna.
Gwinona, zbliżając się wściekle, lecz zwolna.
jeśli już mój syn, już,
Przy bramie czeka.
Mój syn?
Na harfę moją czeka człowiek.
Harfiarko?
Chwyta ją za szyję.
Pani sroga, ty, ty mnie dławisz.
Harfiarko!
O, o!
Krzycz, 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 harfiarko!
Zrywa pas i dusi Lillę Wenedę.
Krzycz uduszona. A co? Już bez ducha? Do mnie, dziewice, do mnie, trup jest ze mną.
Wbiegają dziewice. Dziewica.
Jakie to wrzaski!
Co?
Tu coś upadło?
Ten trup.
Okropność, okropność, okropność!
Okropność. To ja udusiłam wstążką. Czy się boicie tknąć rękami trupa?
Uduszona?
Oni mi zabili syna.
O, biedne, bielutkie stworzenie. Cóż ci zawinił biedny gołąbeczek? Pozwól przynajmniej, że ją ubierzemy w srebrną bieliznę, w bławatki, w narcyzy i zaśpiewamy nad umarłą lament. O, jak te piersi krąglutkie ostygły, jak te nóżeczki zimne zbłękitniały. Pomóżcie, siostry, wynieśmy ją razem z tego pokoju, gdzie przez okna czarne ciekawe patrzą błyskawice z krzykiem. Ostrożnie, nóżki owińcie koszulą. Ona się do nas uśmiecha. Ostrożnie.
Wynoszą ciało Lilli Wenedy.
Gdym ją dusiła, dziesięć matek było we mnie zamkniętych. Teraz przerażona, że wszystkie we mnie syczące gadziny ucichły. Jestem jak trup. Co uczynię? Aha, odeślę Derwidowi harfę, a sama włożę zbroję. W krew się rzucę.
Wychodzi. Scena druga. Pole przed zamkiem Lecha. Ślas, stukając do bramy.
Hej! Hej! Czy jest tam kto? Czy tu pioruny wybiły ludzi? Czy się pan odźwierny powiesił? Hej! Hej, pies wyje żałośnie! Mości psie! Proszę przypomnij królowej, że ja tu czekam na harfę. Hej! Hej, hej! Nikogo, tylko psy żałośnie wyją. Jakby tam w kogoś miał uderzyć piorun. Ho, ho! Bogdaj byś zdechł! Bogdaj cię piorun! Hał, hał! Czy w panu swoim wąchasz trupa? Czy śmierć kościana ci przeszła pod nosem? Brrr.
Aż mi zimno. Cóż to są za mary?
Otwiera się brama. Wychodzą dziewice w bieli z pochodniami, niosąc skrzynię od harfy zamkniętą. Dziewica.
Człowieku,
Jestem.
oto jest w zamknięciu harfa Derwida. Odnieś ją i powiedz, że dotrzymuje przysięgi Gwinona.
Włóżcie mi, proszę, pudło na ramiona, piękne dziewoje.
A śpiesz się, człowieku.
Wychodzą.
Pełno teraz po drogach ludzkiego rozcieku, a śmierć pod swoją kosę głupich ludzi garnie. A pioruny jej świecą z nieba jak latarnie. To zaś mój święty Gwalbert zowie światłem wieku.
Wychodzi ze skrzynią na ramionach. Scena trzecia. Pole walki. Noc błyskawicowa. Lech i Sygoń wchodzą. Lech.
O mój Sygonie, to walka olbrzymów. Pioruny przeciw nam, bo tylko słuchaj, już przez szeregi na wpół wyrąbane przylatywałem na wskroś. Już oczyma sięgałem w samo krwawe serce wrogów. Już byłem wpadał. Tam, gdzie pod dębami starce, pochodnie, harfy zgromadzone, pod skrzydłem siedzą błyskawic, jak, jak owce w burze pod gruszą tulące się wiankiem. Jużem miał w rękach króla, kiedy nagle piorun nad głową moją roztrzaskany zabił mi konia.
Sygoń. Panie, rzecz straszniejsza. Spotkałem czarne straszydło dwugłowe. Spotkałem wodza Wenedów.
Czy straszny?
Wódz ten dwie głowy ma na jednym ciele. Czasem się obie głowy razem schodzą i plączą rogi na hełmach ogromne. Czasem się jedna zaiskrzona ciska z wściekłością węża na ludzi, a druga patrzy spokojnie i szuka oczyma serc w naszych piersiach.
Za mną! Ja go znajdę!
Wybiega. Włos mi osiwiał, ale tak okropnej nocy za życia mego nie widziałem. Chorągwie toną we krwi. Jedną piorun zapalił złotym płomieniem i bladość lekkiego ognia rzucił ludziom w twarze. Lelum i Polelum wchodzą. Lelum.
Lech, Lech, Lech!
Napadają na Sygonia.
Sygoń. Wodzu ohydny Wenedów, jeśli człowiekiem jesteś, będziesz trupem. Biją się. Polelum.
Zakręć łańcuchem koło niego i zwiąż.
Gdy Polelum walczy, Lelum obiega wkoło Sygonia i okręca mu łańcuch na gardle, tak że Sygoń zostaje powieszony na łańcuchu, który łączy ręce bratnie.
Teraz rozbierzmy się, łańcuch udusi.
Zacharkał. Puść go.
Leży uduszony.
Odwijają łańcuch. Sygoń się wali trupem.
Na łuku moim kładź zatrute strzały. Gdyby ojca harfy jęk, o gdyby jeden jęk tylko harfy derwidowej, a z wszystkich byłyby o takie trupy.
Wychodzą. Scena czwarta. Pole toż samo. Lech, Sygoń zabity. Lech.
Sygoń tu do mnie! Sygoń! Znów zabiłem ludzi dwunastu. Miecz mi się wyszczerbił. Co widzę? Stary Sygoń leży trupem. O, zemsta, zemsta!
Wchodzi święty Gwalbert z krzyżem. Święty Gwalbert.
Jęki króla słyszę.
Lech.
Zdejm z niego zbroję i zobacz, gdzie ranny.
Na ciele żadnej nie odebrał rany, lecz ma zsiniałą twarz, jak powieszony albo zabity piorunem.
O, zemsta nad piorunami!
Wychodzi.
Biedny poganinie, chodź, ja dam tobie pogrzeb chrześcijański.
Wychodzi, ciągnąc trupa. Scena piąta. Monument z druidycznych kamieni w lesie. Derwid na tronie kamiennym, wokoło dwunastu harfiarzy, na dwunastu siedzi kamieniach. Przy każdym harfa złota i pochodnia w ziemię zatknięta. Roza Weneda stoi za ojcem na tronie. Dąb derwidowy na prawo. Derwid.
Cóż, jeszcze nie ma harfy, a ja słyszę jęki narodu i szelest płynącej krwi. Jeszcze nie ma harfy. O bogowie!
Wchodzi Wenet ranny. Wenet.
Przybiegłem ranny. Lechici nas łamią. Lud czeka pieśni.
O Boże! O Boże!
Ja konam, królu. Graj pieśń. Ja umieram.
Pada ikona.
Derwit, wstając na tronie i rwąc włosy.
Pioruny, bijcie we mnie! O pioruny, bądźcie wy królem, a ja będę harfą. Królestwo moje to puch jak te włosy, które wiatr bierze z krwią moją wyrwane. O wichry, rwijcie mi włosy, o wichry!
Lelum i Polelum wchodzą. Lelum.
Ojcze, giniemy. Graj pieśń.
Derwit.
Idźcie skonać, ja nie mam harfy.
Roza Weneda.
Ustąpcie się wszyscy. Już słyszę harfę idącą. Już słyszę. Uderzcie w tarczę. Niech się zejdą wodze. Ta pieśń uczyni z nich nieśmiertelniki. A wszyscy, co ją usłyszą, żyć będą. A wszyscy, którzy nie usłyszą, pomrą.
Wchodzi Ślas z harfą w skrzyni. Ślas.
Otom się dobrze wam zasłużył, ludzie. Przynoszę harfę, gdzie postawić?
Daj tu. O dom poparta królewski niech czeka.
A wam królowa kazała powiedzieć, że dotrzymuje przysięgi.
Precz wężu!
A to i dobrze. Schowam się w bagniska.
Odchodzi.
Królu, zwycięstwo daj twemu ludowi.
Wchodzi wodzów dwunastu z obnażonymi mieczami. Wszyscy krwawi.
Oto są wodze i pieśni godzina. Ojcze, przy dębie derwidowym harfa.
Derwit wstaje z tronu i zbliża się do harfy.
O, jak mi serce drży! Czy ja potrafię w złociste struny uderzyć? Już słyszę serca bijące w ludziach. Gdzie ta harfa? Czekajcie! Jak mi drży serce. Gdzie harfa? Już czuję w sobie, że wy zwyciężycie. Jeżeli duszę w pieśni przeleję całą, a duszę już mam w rękach. Tu, jak piorun, jak piorun całą ją cisnę na struny i spiorunuję pieśnią.
Dotyka się omackiem skrzyni harfowej.
Harfa w skrzyni. Wenedo, otwórz.
Roza Weneda zdejmuje wieko ze skrzyni harfowej i cofa się, odciągając ojca za rękę. W skrzyni bowiem zamiast harfy widać umarłą Lillę Wenedę w śmiertelnej koszuli, z wieńcem bławatkowym na głowie.
Puszczajcie do harfy. Dlaczego wy mnie trzymacie za szaty? Dlaczego wstręty czynicie starcowi? Ja jestem pełny ducha, ja się wyrwę i ta pieśń moja będzie nieśmiertelną.
Wyrywa się z rąk córki i kładzie ręce na twarzy zmarłej Lilli Wenedy.
Cóż to? Rzecz jakaś zimna. To nie struny. Ja pod palcami mi czuję trupa. Co to jest? O, to nie harfa, to ciało mojej umarłej córki!
Chwila milczenia. Roza Weneda chce ojca odprowadzić od ciała zmarłej. Starzec nie daje się córce.
Precz, gadzino! Tu moja tamta córka! Tu, tu w trumnie! O! O, umarła! Czekajcie, czekajcie! Bo tu jest także pieśń, te złote włosy, na których będę grał. Ja ciebie widzę, dzieweczko moja, widzę. O, ja znajdę twoje usteczka. O, nie odrywajcie, nie odrywajcie wy mnie od niej, proszę. Nie odrywajcie.
Cóż to? Nie słyszycie tej pieśni z łez królewskich? Idźcie skonać!
O, a gołąbek mój martwy, o, martwy, o, już na wieki martwy.
Harfiarz.
Ojciec płacze.
Ja ciebie widzę, córko. Twoja postać stoi mi w jamie, tu powydzieranych oczu. Ja ciebie widzę w grobie głowy, o gwiazdeczkami ukoronowana w pachnącym cedrze, lampo pełna blasku. Wychodzisz z rączki otwartymi. O, o tu, czy widzicie? Tu śmieje się płacząc. Umarła moja, najmilsza umarła, moja jedyna.
Wiedziałam ja dawno, na jaką zwołam was pieśń. Potępiony ludu przez Boga. Już dawno widziałam na waszych czołach napisane krwawo życie trzydniowe. Cóż, czemu tak bladzi? Któż tu jest kłamcą? Los? Czy ja? Czy rozpacz, która niechcących umrzeć oszukała? Gołębie serca. O, jak wam leniwo do kończącego wszystko grobu. Trzeba was było wszystkich oszukać i śmierci pędzić jak białą trzodę owiec w gardło. Nie dosyć jeszcze. <laughs> Wy, moje włosy wyrwane, garście wężów przemieniajcie i dla strupiałych ludzi bądźcie biczem.
Pierwszy z wodzów.
Wróżko, przyrzekłaś nam zwycięstwo harfy.
Ja ci przyrzekłam. Co? Chodź tu i patrzaj. I ty myślałeś, że więcej jest głosów w strunach niż w trupa niewinnego ciszy.
Gdzież taka harfa, jak ten trup? Gdzie takie tony żałosne, jak płacz tego ojca, co w rękach córki rozwija warkocze i szuka w nich, jak w strunach drżących, głosu? O, przysięgnijcie wy na nią, rycerze, że się pomścicie. Resztę zdajcie gromom i później zemście czasu. Przysięgnijcie.
Wodze.
Zaprzysięgamy zemstę, aż do śmierci.
Wychodzą. Lelum, całując zmarłą siostrę.
Na ustach twoich, siostro, zaprzysięgam, że zobaczymy się dziś. O, Lechici!
Derwid dobywa z zanadrza nóż ofiarny i mówi, przebijając się dwa razy.
Synowie, o tak, o tak, w Lecha serce.
Pada martwy. Roza Weneda.
Tam stos na prawo. Weźcie te dwa ciała i spalcie razem, a wokoło stosu trzymajcie urny z królów popiołami. Jeśli by który Lechita szedł gwałtem i chciał ze stosu porwać ciała święte, to wy go tymi urny przywalicie.
Harfiarze biorą urny i pochodnie. Czterech zaś kładzie na barki ciało Derwida i Lillę Wenedę w skrzyni cedrowej i wychodzą. Roza Weneda obraca się do Lelum i Polelum i mówi.
Tu na tronowym kamieniu ułożę stos z pachnącego drzewa. Czekam na was.
Lelum i Polelum wychodzą walczyć. Roza Weneda odchodzi w głąb lasu. Scena szósta. Pole walki. Noc. Burza. Lech wchodzi.
Złamani. Tych psów wycinać do reszty. Cóż to za rycerz?
Wchodzi Gwinona w zbroi. Gwinona.
Jam się uzbroiła mścić się za mego syna. Mścić się jeszcze.
Można ich teraz rąbać jak barany. Zupełnie ducha stracili ci ludzie. Stracili ducha o samej północy i odtąd rąbią ich nasi jak trzodę.
Harfiarza! Ja chcę harfiarza!
Ostrożnie, bo przy nim musi być ludzi ostatek.
Gwinona wychodzi. Święty Gwalbert wchodzi.
A ty co robisz?
Święty Gwalbert.
Ja chrzczę niedobitych, aż mi się Matka Chrystusowa zjawi,
Chciałbym napotkać dwugłowego wodza i ofiarować życie potworowi, byleby chodził za pługiem.
Wychodzi.
a ja tu siądę na kępie.
Kto noc taką widział, ten wie, co waży świat, co warci ludzie. Litośniejszymi są pioruny złote, bo tylko sosnom serca rozdzierają. Na toż to matkom dzieci swe hodować, aby z nich były kiedyś takie jatki? Każdy trup tyle wart, ile kosztował. Spytaj się matki, niech oceni trupa. Zlękniesz się, gdybyś zapłacił, co mówi. Mogłaby kupić za zmarłego syna żywe królestwo, gdzie są miliony synów i matek.
Ślaz. Pokazuje głowę spoza kępy.
Prześwięty Gwalbercie!
A co tu robisz, ślazie?
Grzęznę w błocie!
A jakże ty się tu znalazłeś?
Święty, wprzód mnie wyratuj za uszy, bo tonę, a potem twoje zaspokoję uszy.
Łajdaku, ty mi spalił celę.
Nie ja, diabeł ją spalił. Jam cię, ojcze, szukał, aby się tobie na diabła poskarżyć.
Dziś odkupienia noc. Gapiu, chodź ze mną.
Teraz do śmierci będę księżym sługą?
Wychodzi. Scena siódma. Inna część pola. Lech wchodzi. Lech.
Zabiłem wodza pół.
Gryf wchodzi. Gryf.
Gdzie Lech?
Co słychać?
Małżonka twoja, panie, leży trupem.
Zabita?
Panie, okropnie zabita, a tym okropniej, że już lud Wenedów bezbronny, miecze rzucając, uciekał. Kiedy królowa, obaczywszy wzgórze i płomień wielki, czerwony i wieniec czarnych postaci przy płomieniu krwawym, krzyknęła: Derwit tam musi być stary! I z obnażonym mieczem szła na górę. Ten czas ci czarni stojący przy stosie, na którym dwoje paliło się trupa, chwycili urny pełne dawnych prochów i na królową coś się skał i mała. Rzucili z góry strasznie popielnicę. Przybiegłem, ona leżała okryta prochem i ludzi umarłych kościami, z piersią okropnie roztrzaskaną, martwą.
Biedne me dziadki będą pytać o nią. Patrzaj, nie mogę teraz płakać, krwawy. Nieście do zamku zwłoki nieszczęśliwej i każcie obmyć z ludzkiego popiołu.
Wychodzą. Scena ósma. Monument druidyczny. Stos ułożony w miejscu, gdzie stał tron Derwida. Roza Weneda. Sama.
Już lód wyrżnięty i ustaje burza. Przed chwilą tu był król. Ludzie. Pochodnie. Teraz dwanaście tych pustych kamieni. I tak na wieki już. I tak na wieki.
Wchodzi Polelum, niosąc na rękach ciało zabitego brata, jeszcze przykute doń łańcuchem.
I cóż, nie mówisz nic do mnie, Polelum?
O, patrz, zabity brat na piersiach mi śpi.
Czy rozciąć łańcuch między wami dwoma?
Nie rusz łańcucha. Gdzie stos dla umarłych?
Masz zgliszcze. Burza zgasiła pochodnie.
Poszukaj ognia.
Ogień dadzą chmury.
Polelum wchodzi na stos z trupem brata.
Jam gotów. Pieśnią zawołaj piorunów. O, śpij na piersiach moich, bracie blady. Wszystko skłonione do snu na tym świecie. Wróżko, zawołaj piorunów. Jam gotów.
Podnieś do nieba rękę z ręką trupa. Wołajcie oba gromów łańcuchami.
Wchodzi Lech.
Stójcie, poganie! Przynoszę wam życie.
Wchodzi święty Gwalbert.
Stójcie, poganie! Przynoszę wam wiarę.
Życie i wiarę? Boże, patrzaj z nieba na tych dwóch ludzi przed stosem Weneda konającego. Patrzaj na tych ludzi i pomyśl, jakim ty dajesz stworzeniom chwilę triumfu i urungowiska. I przyszli, kiedy mój lud cały skonał. I przyszli, kiedy mój brat już nie żyje. I przyszli, kiedy niebo oświecone łunami stosów, gdzie się palą trupy. I tu mi dają życie. O, stworzenia, czuję nad wami w sercu wielką litość i wielką wzgardę. O, nie pozwól, Boże, aby grobowiec mój był na tej ziemi, gdzie oni żyją. Chmury, czarne chmury, co uciekacie z nad trupiego pola, ostatnie miecąc pioruny. O, chmury, podnoszę do was tę rękę w łańcuchu z tą drugą ręką mego brata trupa. Obie te ręce i ten łańcuch proszą o piorun jasny, litosny, ostatni. Cóż, nie słuchacie. Więc tą ręką trupią i tym łańcuchem wyzywam do walki was, napełnione piorunami burze, aż prośbą piorun wasz niewywołany wydrę przekleństwem.
Piorun bije w stos i drzewo zajmuje się złotym płomieniem. Lelum i Polelum nikną w blasku. Powoli nad gasnącym stosem ukazuje się postać Boga Rodzicy. Święty Gwalbert, pokazując na zjawienie.
Ave! Nieśmiertelna!
Lech.
Cudowne widmo w obręczu z płomyków.
Roza Weneda. Wchodząc na stos zagasły, grzebie w popiołach. Znajduje łańcuch próżny, którym przykuci byli do siebie Lelum i Polelum, i rzucając go pod stopy Lecha, mówi:
Patrz, co zostało z twoich niewolników.
Około tysiąc osiemset trzydziestego dziewiątego.